Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel. To jest kolejny odcinek z Megakampanii. W poprzednim odcinku, jak dobrze pamiętacie, dysponowaliśmy tutaj troszkę wasalami. Oczywiście musieliśmy ogarnąć naszą tutaj politykę. <clears throat> Jednak nie chcielibyśmy, żeby tutaj jakiś bękarcik nam wskoczył na tron. No, oczywiście no, syn to bękart, ale to nieważne. I myślę, że chyba będę musiał mu dać pełne prawa. W przerwie między nagrywaniami wydałem tam 150 tutaj monet, żeby tutaj zrobić sobie zbrojkę. No i właśnie zrobiłem, ona nam daje plus 1 do wojskowości, plus 7 do pojedynkowania się, więc według mnie bardzo fajna zbrojka. Na pewno nam się przyda, jak będzie jakiś wojujący tutaj król. Na razie jaki jest nasz syn tutaj? Może w ogóle przydzielmy jakiegoś nauczyciela. Zacznijmy od tego. Dokładnie. I na razie może uznajmy mu prawo, chociaż strasznie boję się, że on może umrzeć, ten nasz tutaj... Może ta nasza królowa jakoś, wiecie, będzie chciała nam urodzić jakiegoś syna znowu. Więc ja się może z nią lepiej rozwiodę. Chwilę, chwilę, czy ona? O kurczę. To jest interesujące, wam powiem. To jest bardzo interesujące, ale nie, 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 nie. Nie dam się skusić. Nie dam się skusić. Myślę, że mój braciszek chyba będzie chciał umrzeć w Wielkim Bolcie, tylko będę musiał poczekać albo na marzec, albo na listopad. To właśnie się dzieje. A do tego musimy tutaj zrobić sobie punkty technologiczne. Pora na ofiary. Oj, no i to jest normalnie. No i właśnie, umarł nasz braciszek. To jest smutne, wam powiem troszkę. No ale tak musiało być, no. Tak musiało być. Musiał umrzeć. Nie mógł nam jednak przeszkodzić. O właśnie, zakończyliśmy chyba nawet tworzyć naszą książkę, czyli kolejny artefakt. Kolejny artefakt. Mamy więcej morali armii. Co nam daje moja nasza książeczka? Daje nam koszt budowy minus 2,5% i zarządzanie plus 1. Myślę, że to nie jest w sumie taka zła książka wbrew pozorom. Sądziłem, że będzie oczywiście gorsza, a tu proszę. Znaczy, no spodziewałem się jednak trochę czegoś lepszego, nie wiem, na przykład plus 7 do tutaj intryg, ale nie jest źle. Mogło być gorzej.
No na razie nasze artefakty, no nie są złe, nie są złe. Nawet bardzo dobre są według mnie. W ogóle co tam jest u papieża ciekawego? O kurczę, ma bardzo dużo rzeczy. On ma za dużo rzeczy. Tunikę Jezus. Dobra, sam tego chciałeś. Płynę do ciebie. Ja nie wiedziałem, że on ma takie skarby w ogóle. Jak normalnie ja będę musiał chyba do niego teraz pojechać. Jak w odwiedziny. Tak, przyjść się, zobaczyć, tak spyta się co u niego, porozmawiać o Bogu. Co byśmy tutaj chcieli? Może te stateczki też sobie zrekrutujemy. I to też najlepiej. Ile by to było razem? Prawie 60, czyli na przykład te 2000 sobie odwołamy, załóżmy. Tak. 5900, no jeszcze coś taką małą jakąś, na przykład raz odwołam. O i teraz możemy popływać sobie. Damy sobie tu dowódców jakiś. A, na przykład takich. I płyniemy. Bo myślę, że nasz tutaj jest dowódcą pionera. Nie, lepiej weźmy w sumie. Już weźmy, jak już mamy to. I płyniemy sobie normalnie do Rzymu. Ja nie wiedziałem, że tam takie skarby są. Przepływałem tam kilka razy i robiłem, ale tak tylko na chwilę, żeby nie zostać zaatakowanym i w ogóle, a tu jak patrzę, to normalnie tam są normalnie bogactwa największe. Mhm. Tak. Tak. No tak. Zapomniałbym przecież. I ja bym był, gdybym nie zapomniał o tym. Wiecie, minus 9 miesięcznie, więc to jest trochę słabiutko. No ale musicie szybko odpłynąć tutaj. Na przykład jakaś wojna domowa to w sam raz. W sam raz. O, przepłyniemy sobie tutaj. Na ten buncik. No i pięknie zniszczony. Co oni w ogóle nam tu dadzą w zamian za pokój? Prestiż i uwięzienie tego gostka, ok. I teraz idziemy sobie tutaj na tym trybie i idziemy na stateczki znów. Tylko teraz trzeba prędko, prędko iść, ponieważ no, pieniądze jednak tam lecą. A te artefakty, kurczę, jakbyśmy te artefakty zdobyli, to naprawdę powiem wam, Że my bylibyśmy już teraz OP. Tunikę Jezusa, chociaż nie, bo nie jesteśmy katolikiem, ale oni nie mieli tylko rzeczy związanych z chrześcijaństwem, ponieważ mieli też jakąś zbroję, widziałem. Zresztą możemy zobaczyć. Mieli tutaj koronę perłową, tutaj rubinowy, Jezu, jak to się nazywa, to jakoś nigdy nie mogę sobie zapamiętać. Mają miecze, zbroje, nie no, dobre rzeczy tu mają. Jest tryb, jest, tutaj włączę ten tryb. Ile w ogóle mają wojska? 5000, to wystarczy, myślę. A jeszcze mamy dużo ciężkiej piechoty, to tym bardziej. Ograbimy ten Rzym kompletnie, jak się tylko da. No właśnie, zostają sterminowani aktualnie. Jesteśmy chorowici, to niedobrze. Jeżeli jesteśmy chorowici, to nasz król się wycofa w tym wypadku. <clears throat> Dobrze, i tutaj będziemy teraz sobie grabić Rzym mocno. O, zdobyliśmy... Czekaj, chwila, chwila. Właśnie, właśnie, bo to chyba zdobyliśmy... O kurczę, ile eventów da, na razie zobaczmy to. Tutaj co zdobyliśmy? Święty napletek zdobyliśmy. O, tak, tego szukaliśmy. Tego szukaliśmy. Dokładnie. Zdobyliśmy topór. Na co im to jeszcze zostało? No nie wiem, zobaczmy, co im to jeszcze zostało ciekawego. Tunika Jezusa. Ale to właśnie, musi być chrześcijaństwo. Tej kości świętego Piotra też. Ale mieczyk i złoty mieczyk nam się przydadzą na pewno. Mogę zobaczyć, co oni ze sobą niosą w ogóle? Jak średnio widzę. Dobra, to się cofamy na razie. <clears throat> Tylko czy my od razu to w ogóle zdobyliśmy do tego? Tak, zdobyliśmy to od razu do ekwipunku. Mamy święty napletek. No niby fajnie, ale no. Mamy Axe plus 2. W ogóle ja nie widziałem tego wcześniej. To jest ciekawe akurat. Że mam takie coś. Bo nie widziałem tego, żeby oni to mieli. Ale to nieważne. No, wracamy. Nasz król sobie wraca z pięknymi łupami. Powiem wam, że jestem dumny z tej wyprawy strasznie. Strasznie, strasznie. Może by tak wziąć, żeby Prusy nam płaciły normalnie tutaj trybunał od trybunat. Ale może to nie jest głupia opcja w sumie. Na razie my te staczki zwolnimy sobie. To wojsko to sobie zwolnimy. Kurczę, ale żeby święty napletek zdobyć. To jest. To są dobre rzeczy. To są dobre rzeczy.
No, co jakie mamy tutaj wolne stołki? Wróżbity. Będziemy tutaj budować fanatyzm, tak? Nie podsycać fanatyzm. Oj, papież się chyba trochę zirytował na nas. Zobaczmy dlaczego. Że go ograbiliśmy? Tak, dokładnie dlatego. Tylko żeby on w ogóle na nas nie zrobił jakiejś krucjaty, bo wtedy może być trochę cienko, powiem wam. Wtedy może być trochę cienko. Z domeny ma 2,5, ale wasale mają 12. A my mamy ile? Od wasali mamy 300, dobrze. No nie podoba mi się to zbytnio, tak tyle mogę powiedzieć. Nie podoba mi się to. On jest uczony, on jest raczej uczony, więc jest bardzo dobrze. Nominacja. Tutaj zrobiliśmy sobie... Tak, w ogóle w przerwie między odcinkami tutaj zmieniłem organizację plemienną i mamy teraz na tym najwyższym poziomie, więc to w ogóle super informacja dla mnie. Tutaj będziemy musieli, widzę, zarekrutować później... Tak, będziemy musieli później zarekrutować sobie tutaj te oddziały takie, wiecie. No, zabrakło mi słowa. Ale to takie podstawowe oddziały, które będą, wiecie. Na ile wy macie wojska? 1000 tutaj widzę, a z wasali macie 10 tysięcy. No to, o kurczę, my to podbijamy wciąż. Nasi wasale podbijają i to ładnie podbijają. Sakala ładnie podbija tutaj widzę. Może my też nie będziemy gorsi, coś podbijemy w sumie. Właśnie, zdobędziemy to. Zwerbujemy sobie te armie wszystkie dostępne. I idziemy na jedno miejsce. I atakujemy. Mamy w ogóle dużo prestiżu, więc chyba zaraz coś będziemy budować sobie. Tak myślę, że coś sobie zbuduję tutaj. Nasz wasal coś bierze. Tak, to Sakala w ogóle. O kurczę. Jak on podbija w ogóle tę ziemię. A może przyłączę się do tej bitwy. Może jakieś malutkie oddziały. A ja sobie może odbiję tutaj. Czy powiem wam, to nie jest i tak dobrze, bo oni przez to rosną właśnie w siłę. To mi się akurat leciutko nie podoba. Ale na razie będę się odbierał ziemię. To tu rządzi. Ten gości masz plus 8. Musisz mi oddać. Tu rządzisz ty, a tu rządzisz ty. A on sobie zrobił wasali z wasalów, tak?
Jaka siła? Wy macie mniej żołnierzy niż ja. Macie 2,5, jak ja mam 7. A nie, no teraz 103. Nie, to trochę mało, ale to musi na razie i tak, muszą regenerować siły. Może tu coś możemy, o właśnie, regenta wyznaczyć kolejnego. Ciebie wyznaczymy jako regenta. A jesteś błaznem i regentem. No w sumie to fajnie. Victory Crusade. No nie podoba mi się to, że krucjata się udała zbytnio. Chyba byś coś zdobył przez to? Wydaje mi się, że masz chyba trochę więcej rzeczy. Ale to może mi się tylko wydaje akurat. Zrobiłbym kolejny rajd, ale... No, nie mam chwilowo sił zbytnio. No, sformujmy od nowa siły. Idźmy do jednego miejsca jak wcześniej. I idźmy właśnie podbijać te ziemię, co tam są. Nie, oni ciągle podbijają te ziemię, fuck. No ile będę czekał właśnie teraz przez to. W ogóle z kim mój wasal walczy? No właśnie, zakończyliśmy tutaj to prawo. Teraz ci odbiorę tą ziemię. Hajdżara. I kto nie, to umrzesz zaraz i tyle. On chce umrzeć, to mocno. Dobrze, umrzesz. Sam tego chciałeś. No właśnie, pójdziemy na te jednostki teraz. Które zniszczymy, właśnie, zniszczymy te jednostki. Pójdziemy na te teraz wyżej jednostki. 2000. O, to nawet 3000 jest. No to zaraz je zniszczymy. O, no, no, no. Uff, chociaż tak, jednak się udało. Ale już się bałem, bo było blisko, widziałem właśnie teraz, że już zaczynamy tak przegrywać lekko. I byłem troszkę zaniepokojony. Może na te wyspy się dostaniemy. Właśnie, dobijemy te jednostki. O, pięknie, pięknie dobijamy. Kolejny gościu w więzieniu. Dobrze, wbili się w nas. Bardzo dobrze. Pójdziemy teraz na ten fort. O. Wejdziemy tutaj. Oj, czuję, że się chyba niefortunnie wbiliśmy akurat. Chociaż... A chyba to wygraliśmy właśnie. Właśnie, właśnie, wygraliśmy to.
Okej. Szybciej, szybciej podbijaj to. Kurczę. Nie sądziłem, że oni będą aż tacy potężni. Co bym mógł tutaj zwerbować? A, poczekamy chwilę, niech się zregeneruje wszystko. To się teraz szybciej regeneruje. No, 1300, nie, 3300 chyba tam było. Więc idźcie na sam środek. W ogóle musicie zaraz dowódców jakichś ogarnąć fajnych. Bo nie wiem, czy tu macie właśnie. Macie tu mało dowódców. Awansu jakiegoś. Właśnie, właśnie, właśnie. Tego najwyższego to tutaj, a tego to tutaj weźmiemy. O, i teraz będzie dobrze. Idealnie będzie właśnie, nawet można by rzec. No taka malutka wojna domowa, ale to widać, że trzeba było. Podbijemy sobie tą ziemię, którą boostowaliśmy kiedyś. O, to inflantę sobie też podbijemy. Oni są zajęci, bo też tam ich grabią troszkę, ale to dobrze w sumie dla nas, no bo jak ich grabią, to tutaj, wiecie. O, wbili się w nas i mają minusy. O, i chyba ich pokonujemy, dokładnie. No więc on chyba pójdzie sobie do więzienia, ten gościu. Idziemy może jeszcze dorwać tę armię, może nam się uda. Miejmy taką nadzieję. Oj, nie wiem, czy teraz nie zjebaliśmy troszkę. Właśnie. No, weźmy może jednak taki, wiecie co, rozejm. Nie, ponieważ postać Erwin to chyba on, tak? A. Dziwne, dziwne. No, regenerujmy siły wciąż. Będzie trójeczka właśnie. O, tutaj się będą znowu bić z innymi wojskami jakimiś. No, mamy 80%, no powinniśmy zaraz to ugrać. Bo oni są jeszcze chyba atakowani przez kilku innych. A my wciąż się odnawiamy, wciąż się odnawiamy i to dobrze dla nas.
Dobra, dobra. No ile można to oblegać? Najdźmy na nich. Podbijemy znowu to. No widzę, że oni tutaj normalnie... A, bo oni też walczą z Liwonią. Dobrze, dobra. Chyba że tak. Jak oni walczą z Liwonią, to mają przewalone w sumie troszkę i rozumiem. Ale to dobrze, że walczą z Liwonią też. To dla nas bardzo dobrze. 79% mamy. Mamy wielu generałów, więc to jest też dobre dla nas akurat. Czy oni będą chcieli tu przejść? To będziemy mieli minusy, tak. Więc chyba nie warto póki co. Kurczę, dlaczego dla nich tu są plusy? No i teraz pewnie będę migrował, więc wiecie co, może zrobimy to, będę sobie to robił poza odcinkiem. Bo tutaj, jak wiecie, teraz będzie takie chodzenie, chodzenie. Więc nie wiem, czy to będzie w ogóle dla was ciekawe dla oglądania. O właśnie, teraz będziemy musieli się tu zebrać na środku. Chociaż nie, może nam się nawet uda w tym odcinku, ale... O nie, nie, nie możecie tego oblec. Zniszczymy was teraz właśnie, o pięknie. Kolejny dowódca. Więc tutaj te ziemie są odebrane. Więc wchodzimy tutaj i znowu teraz oblegamy tą ziemię. Tu jest mało wojów. Ruszujemy tutaj leciutko. O, pięknie, na ten tysiaczek się wbijemy akurat. Idealnie. Pięknie to teraz idzie w tym odcineczku. Więc to my jednak zrobimy to na odcineczku. Jak już i tak jesteśmy przy końcówce chyba. Wam pokażę. Jak tutaj będą niszczeni teraz. I troszkę nam ziemi widzę chyba ukradli. Więc to jest taka słaba informacja. Właśnie, teraz muszę na ich tutaj jednostki czatować, żeby mi tutaj nabił się warscore. 90 już jest, no. No nie, ja chcę rozejm jednak. Czy ten wygrany rozejm taki.
Nie mogę pozwolić na to niestety, jak bardzo byście nie chcieli. O, i na te wysepki teraz, na całą końcówkę. Już wikingowie widzę powstali. 93. O kurczę, 1200 jednostek to jest na tej wysepce, sporo. To jest akurat bardzo sporo. Jeszcze z kimś walczą? Z trzema państwami, kurczę, co jest? No, odbijajcie tą wysepkę. No to jeszcze nie koniec. No jeszcze nie koniec, tutaj widzę. No szybciej, szybciej, bo ja bym już chciał zakończyć odcineczek. O, super. 100%, więc... O, serio. Teraz będziemy to mnie męczyć właśnie. Więc zbierzcie się wszyscy tutaj, będzie szybciej już. Już sobie przeraszujemy to wszystko. Dobra. Przeraszujemy sobie tak na szybciutko tą prowincję. Teraz będziecie chcieli pokój? Nie, bo nie kontrolujecie czego? Bo nie kontrolujecie... Aha, tamtego, super. No to idziemy teraz tam. A, jeszcze buncik. O, super, buncik chłopski, dokładnie tak, tego potrzebowałem w tej chwili. Więc teraz idziemy na bunt chłopski. No zobaczcie, normalnie mógłby sobie tutaj akceptować te nasze tutaj żądania. Byłoby dobrze, ale on szedł w zaparte i teraz będę musiał go niszczyć i tak będzie łazić po tych prowincjach. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Jedźmy jeszcze na tą prowincję. Chyba będzie 25 minut odcinka. Troszkę dużo, jak na serię, ale dobrze już. Dokończymy to wszystko. O nie no, kolejny bunt, no nie mogę, no. Będzie teraz 100? Mhm. Czegoś znowu nie posiadam, tak. Jak oni mnie irytują, naprawdę, powiem wam. Dość męczące łazić w kółko i w kółko. O, z kimś się chyba zderzyłem. Tak łazić i łazić do każdej prowincji. No, przy okazji pójdziemy do takiego jakiegoś lepszego. Właśnie. O, dziękuję ci za niewolnika. No, ciebie niszczymy, oczywiście jak zawsze. Może jednak byś chciał pokój. O, nareszcie.
Chwila, co? Aha, dobra, to jest bunt. Tylko. No, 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 nic nie. Nie. Dobrze. Teraz bierzemy, raszujemy to o. Właśnie, nic chyba nie powinno być teraz. Dlaczego my nie kontrolujemy jeszcze? Przecież to jest wszystko. No, a wiecie co, poza odcinkiem to zrobię. Na razie kończymy odcinek. Dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam do pobierania G jak Grzesznik i do następnego odcinka. Na razie, cześć.